Moje nazwisko Walerian Domański, no, urodzony w 1943. Od 1946 roku mieszkałem w Pieszycach. Tam skończyłem szkołę podstawową numer 3. Później pierwsze liceum ogólnokształcące w Dzierżoniowie i stamtąd poszedłem na studia po skończeniu matury, zdaniu matury, uzyskaniu matury, poszedłem na studia budowlane Politechniki Wrocławskiej, które ukończyłem w 1967 roku. I następnie pracowałem w wykonawstwie budowlanym w Dzierżoniowie. I wjechałem na jakiś czas do Chorzowa, wróciłem, później w Wałbrzychu. Wałbrzych, Świdnica, Dzierżoniów. To były moje tereny pracy. No, później w 1980 roku zaczęła się działalność Solidarności, co włączyłem się w Świdnickim Przedsiębiorstwie Budowlanym. Byłem w komisji zakładowej. No, chciano, żebym kandydował na przewodniczącego, ale ponieważ ja już jednocześnie mieszkałem w Dzierżoniowie, ja pracowałem w Świdnicy, ale budowę mieliśmy w Dzierżoniowie, w Ząbkowicach, w Świdnicy, ale ponieważ więcej działałem tu w Dzierżoniowie, w MKK i pomagałem redagować ten biuletyn, rysowałem dla nich, brałem udział w naradach, no i za ten udział doceniono widocznie mnie ci delegaci wszyscy i po prostu podano moją kandydaturę jako na delegata na zjazd, ale przedtem na członka zarządu regionu, bo to były etatowe już stanowiska. Także ja właściwie nielegalnie zostałem członkiem zarządu regionu, bo z terenu Dzierżoniowa, a na terenie Dzierżoniowa naszej dyrekcji nie było.
Pracowało się po 12-16 godzin na dobę i byliśmy pełni zapału, nadziei, że coś się zmieni. No ale już po jakimś tam, no brałem udział w tym zjeździe oczywiście, on był dwuetapowy. Na pierwszym zjeździe zabierałem głos, jedyny z naszej tutaj dzierżoniowskiej grupy delegatów, Teofil Frankowski, który był członkiem prezydium zarządu, później Józef Golis z PKS-u, kierowca z PKS-u, Marek Ptak, jaki majster czy brygadzista z Bieltexu, Wanda Jaroch, nauczycielka z drugiego liceum języka polskiego, drugiego liceum ogólnokształcącego, no i ja, Walerian Domański, magister inżynier budownictwa lądowego. Ta działalność nie trwała długo, bo nas szybko, jak to mówią, zlikwidowano 13 grudnia i 13 grudnia ja otrzymałem telefon Zbyszka Wawrzynowicza, który nie był ani delegatem na zjazd, ani był członkiem zarządu, bo nie wygrał wyborów, ale ja go zatrudniłem jako pomocnika na etacie tam technicznego. I on często przebywał wieczorami w tym MKK Dzierżoniów, ale już wtedy się mieścił w Domu Kultury Silesiana przy wyjeździe do Pieszyc. On zadzwonił, że jest stan wojenny, no, włączyłem telewizor, no jest faktycznie, przemawia ten ślepiec nasz kochany, zielony. I no pojechałem, nie miałem benzyny, pojechałem po Janusza Łuniewskiego z Batalionów Chłopskich i on mnie, pojechałem z nim tam na CPN kolejowy, na stacji kolejowej, bo tam na lewo można było kupić benzynę, cystern wykradziona czy coś, nie wiem jak to było. Ale to nie było tak istotne dla mnie, nie zastanawiałem się, ważne, że benzynę dostaliśmy. Ewakuowaliśmy ten, w trakcie ewakuacji, bo oni ładowali mi Zbyszek Wawrzynowicz, Janusz Łuniewski i Marek Ptak. Oni ładowali mi do bagażnika powielacz, ten papier, tusz, a ja trzymałem, siedziałem jako kierowca i żeby cały czas był, nie trzeba było go włączać, bo było zimno bardzo, także mróz, zimno, śnieg, lód na drodze. No i przyjechało SB i chciano mnie, powiedziano, żebym nie odjeżdżał, ale ja tylko czekałem, oglądałem się do tyłu, czy oni wyszli z budynku, ta trójka moja, która ładowała. No oni wyszli, to ja im pomachałem ręką, że zresztą zauważyli sami, że są. No i dodałem gazu i odjechałem to. No to oni w pogoń, ci dwóch SB-ków, jednego znałem z nich, z widzenia tego SB-ka, to oni po prostu za mną rzucili w pogoń się Fiatem 125P, który miał tylny napęd.
I oni się na tym zakręcie nie wyrobili, jak się to mówi, i uderzyli w drzewo. Rozbili się. Zresztą z tego powodu później miałem bardzo dużo kłopotów tego typu, że komornik chciał zająć syrenę jako narzędzie zbrodni, ale ponieważ komornik przyszedł, skłamałem, że nie ma syrenki, a stała pod oknem, ale mówię nie ma, no to meble mi zajęli. No ale meble i tak używałem nadal, także to mi nie przeszkadzało, że meble są zajęte przez komornika. Ale teoretycznie mogli oni je w każdej chwili zabrać i sprzedać.